Dobra, plecak mam spakowany na plecy i jedziemy. Mam klucz do garażu i teraz biegnę po rower. Moi drodzy, dałem radę ogarnąć rower, więc mamy i teraz lecimy do miasta. Dobrze, moi drodzy, właśnie dojechaliśmy. Zaraz będę wyciągał aparat i będziemy robić jakieś pierwsze fotki. Dobra, aparat jest. Dobra, parkujemy rower. Zaraz spróbujemy coś cyknąć. Dobra, coś na razie pierwszego mamy. Dobra, mamy. Zrobimy temu hydrantowi. Dobra, jest. Jakbyśmy zrobili takiemu gołębiowi. Dobra, jest coś. Tu mamy fajny budynek. Dobra, mega ładnie. Naprawdę coś fajnego wychodzi tutaj. Pyk. Jest. Też chciałem z rowerem coś zrobić. Jest. Tu mamy fajne... Idziemy dalej. Chowam aparat do kieszeni i szukamy fajnej miejscówy jakiejś. Dobra, mamy coś. Parkujemy. O, ta ulica fajnie wygląda. Pyk. Patrzcie, tu jest zarąbisty samochód. B M W tak stoi fajnie tyłem. Czekajcie, zrobimy coś fajnego. Uwaga, B M W się fajnie złapie.
No i tam pojedziemy do McDonalda tam.
O kurde. Dobra, mamy mega fajne autko. O kurde, o nie, nie, nie. Czekaj, kurde no. Lampka spadła. No dobra, no jest. O, czekajcie, pani z dzieckiem, pani z dzieckiem, ale, ale ładnie to będzie wyglądać. Ktoś dzwoni. Halo? Telefon zaliczony. Mm, idziemy teraz robić zdjęcia gdzieś tam bliżej, dobra. Aparat do kieszeni. No i lecimy, moi drodzy. To się nagrywa w ogóle tak, to się kameruje.
O, coś takiego.
Mogę?
Pewnie, pewnie. Dzięki, dzięki. Dobrze, no mamy coś fajnego. Tu jakbym na dół zszedł i tu coś zrobił. Pyk, pięknie to wygląda. O, tu ten budynek jest fajny. Mamy coś kolejnego. Tu widzę fajny bardzo balkon. Bardzo ładnie wygląda. Dobra, no i git. O. Pyk. Bardzo ładnie. Chociaż te liście też taka jakby makrofotografia też jest fajna. Dobra, jest ładnie. I tu tylko tym kwiatkom zrobimy. I tak to będziemy zawijać. U, ja pierdzielę! Ty, bo prawie mi spadłby drugi raz. Tutaj to bardzo ładnie wygląda. Dobra, tu jest jeszcze bombowa ulica. W sensie wygląda turbo dobrze, a w aparacie jeszcze będzie lepiej wyglądać. To już będą ostatnie.